Kuba6400 Dzisiaj weźmiemy Obornik John Deere nowym 6610 Tutaj mamy dzisiaj sobotę Dziadek Ora John Deere'em małym rozłożę, a Karol ładuje. Chudzimy jak zawsze cynkometem mamy do rozbieżnej dzisiaj 10 hektarów. Musimy na te ekoschematy robić zdjęcia. Dobra dawka. Będzie ta przyorana dzisiaj Tego dziadek ora Co wam jeszcze mogę powiedzieć Tutaj wozimy na pierwszym polu mamy dzisiaj 9.20, coś koło tego jest Ja sobie jeżdżę Zapraszamy też do komentowania, subskrybowania, lajkowania, zadawania pytań głównie pod filmami ja odpowiem na nie w w najbliższym odcinku jaki tam będzie vlog, pewnie pierwszy będzie vlog z uprawy, stawię wam też filmik z orania i z rozważenia obornika bo właśnie nagrywałem przed chwilą dronem wozimy John Deere, pierwsza jego praca u nas w tym sezonie jak na ten moment spisuje się bardzo dobry sprzęt? Moc ma teraz tylko stado jeleni. No i co więcej wam mogę powiedzieć? Zobaczymy się za chwilę. No i jak widzicie, już rozgryzłem rozrzutnik jeden. Teraz będziemy się ładować W tym roku rożytnik na ładnie chodzi. W zeszłym roku mieliśmy z nim problemy małe, ponieważ przekaźniki były zbyt słabe i za każdym razem trzeszczały przy każdym włączeniu, wyłączeniu. Teraz już nie mamy takiego problemu. Serwis wymienił za trzecim razem na jesieni, i teraz chodzi jak na razie, jak należy. Zaraz dojedziemy do ładowania. Pokażę Wam, jak zestaw wygląda z nadworza Ej, 18 marca, jak dzisiaj jest, wpadnie nowy film z dnia otwartego w, naszej, w mojej szkole w Dotystekajerstwo Rozyn. Mogę Was serdecznie zaprosić do tej szkoły. Polecić bardzo dobra szkoła. Dużo się tam nauczycie. Ale to. Zostają nowy wybory jest zarówno szkoła rolnicza, jak i gastronomia, mechanik. Wszystko co wam potrzebne. Już dojeżdżamy. Teraz Karol nam załaduje. Pokażę Wam jak wygląda zestaw z zewnątrz. Tak się prezentuje nasz zestaw, rozrzutnik synkomy CS-Line N221 łamany na 3-myślnik 4, ładowności 8 ton, już go mamy drugi rok, posiada tarcza rozsiewająca do wapna. Jak widzicie, jadek ora, już trochę gnoju zostało, jak nie to dowieziemy. Dobra, widzimy się na kolejnym polu. Cześć, siemanko! Widzimy się teraz w dżungli mniejszym 64.00 Właśnie zmieniłem dziadka i oram Ponują na nas ciężkie warunki, zima była dość sroga Były tam dni takie, że było dużo śniegu, padało, mokro było Ale w polu nie odczuwamy tego, że jest mokro Jak widzicie, sucho, ciężko się ora Bardzo twardo, obornik rozwieziony Teraz weszły, musimy, gdy rozwozimy obornik, jak chcemy dostać dodatkowe dopłaty to musimy wykonać zdjęcia Teraz będę orał. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Wpadnie na pewno ten vlog zbudzenia Obornika i na pewno wpadnie film zbudzenia Obornika, jak i Orki. I może zrobimy jakieś małe podsumowanie wiosny. Zobaczymy jak to wyjdzie z pracami. W przyszłym tygodniu planuję wjechać tutaj z uprawą yy, siewną. się w owsach Pójdzie talerzówka i jakiś John zobaczymy jaki będzie wolny. To też mamy do Orania na wjechać jechać. Nie powiedziałem małym orę, to ja będę dużym uprawiał. W film raty z rozsiewania na się nie pojawi rozsiewaliśmy prędkim ranem. Cało było widać raz w ciągu dnia to nie wziąłem go pro ani drona, więc film się nie pojawi z tego. Tę mamy różne warunki atmosferyczne na tym polu. Glina, piach, górka, dołek. Ale jeszcze dwie działeczki pod zboże jare znaczy pod zboże jarę będzie zaorane Jeszcze zostanie nam hektar pod kukurydzę i pod ziemniaki pół tur 4. Tak jak mówiłem na filmie tutaj z przedtem z rozliczenia komentujcie, zadawajcie pytania, ja na nie wszystkie odpowiem w następnym vlogu, a to teraz na wiosnę vlogi będą się często. Pokażę Wam zestawik. Zrobimy fotkę do miniaturki. John Deere. Tak się oto prezentuje. Jeleń z na naszej konstrukcji. Sami go malowaliśmy. No i co, lecimy dalej wtedy. No i co jeszcze mogę Wam więcej powiedzieć? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko, na razie, cześć!